Czasem się zastanawiam, czy ludzie się boją bardziej tego, że Rosja zaatakuje, czy tego, że jak zaatakuje, to będzie trzeba iść do wojska.
Ludzie nie wiedzą, co się będzie z nimi działo, gdy wybuchnie wojna, nie? Bo ja rozumiem, że ludzie mogą nie chcieć iść do armii. Mogą mieć poczucie, że pójście do armii to jest śmierć w okopach i tak często jest, nie? I teraz jestem gdzieś pewnie czwarty, piąty w kolejce, żeby, żeby pójść z karabinem do okopu, nie? Czy, czy zostanę przeszkolony w odpowiednim stopniu, zanim to nastąpi? Nie wiem. Co będę robić w tej armii? Też nie wiem, nie? Bo być może lepiej bym się sprawdził jako ktoś inny niż ten, co będzie biegać z karabinem przy mojej sprawności fizycznej i mojej zdolności strzelania. Nie, nie powiem, że strzelam źle, ale czy byłbym dobrym żołnierzem? Nie wiem. Gdyby ludzie wiedzieli, nie? Gdybyś wiedział, że w razie czego trafisz tu i tu. I dzięki temu mógłbyś na przykład, już nie mówię, że być na szkoleniach finansowanych przez państwo, ale za własne pieniądze się doszkalać, za własne pieniądze się dozbrajać, tak jak ja staram się w tej chwili robić. Wychodzę z założenia, że trafię na front, wychodzę z założenia, że państwo nie zdąży mnie ani przygotować, ani wyposażyć i dlatego uważam, że muszę zrobić to ja sam. Nie? Muszę się przeszkolić, muszę się wyposażyć, bo inaczej będę po prostu mięsem armatnim, a tego bym bardzo nie chciał.